Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak, dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest dziś dyrektor Biura Rzecznika Konsumenta Marta Petelska-Brodzińska. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Zastąpiła Pani na stanowisku Eugeniusza Kurzawskiego. Co nowego chce Pani wnieść do pracy rzecznika?
No mam ciężkie zadanie przed sobą, bo zastąpiłam i pana Eugeniusza Kurzawskiego, i pana Gierczaka, którzy słynęli z tego, że jakby prowadzili działalność edukacyjną. Więc na pewno będę chciała bardzo mocno poszerzyć tą działalność edukacyjną i wyjść do ludzi mocniej niż to było dotychczas. Chcę...
W jaki sposób?
W jaki sposób? Teraz grupy docelowe byli głównie seniorzy, gdzieś tam, bo to jest grupa, która jest narażona na zagrożenia pewnego rodzaju naciągnięcia, oszustwa. Ja też chciałabym się skupić na młodzieży, mocno, czyli na uczniach i na osobach w wieku średnim. Poprzez edukację, poprzez wdrożenie pojęć, poprzez świadomość reklamacji, bo tego nam brakuje i wiem o tym po prostu w życiu codziennym, że człowiek nie wie, jak reklamować, a ja go chcę tego nauczyć.
Jeżeli do młodego konsumenta, to chyba przez takie kanały także, które do niego trafią. Czyli pewnie mówię tutaj o internecie, o Facebookach, o, o innych portalach społecznościowych.
No nie ma co ukryć, że naszymi czasami rządzą też media społecznościowe, więc my jako biuro też podążamy za tymi innowacjami i prowadzimy już od dwóch lat Biuro Miejskiego Rzecznika Konsumentów w Gorzowie Wielkopolskim, więc zachęcam Państwa do obserwacji. I to jest nasz kanał komunikacji również z państwem, czyli z mediami i z osobami, czyli konsumentami. Więc tam możecie sobie zerkać. Ja też będę chciała raz w miesiącu prowadzić właśnie cykl pojęć z zakresu prawa konsumenta i dosyć prostym językiem tłumaczyć różne meandry z zakresu właśnie konsumenta.
Czasy masowego reklamowania obuwia, najczęściej rozklejonego, już za nami. Ostatnie lata to, tak jak pani zresztą wspomniała, pan Eugeniusz Kurzawski mocno naciskał na edukację w zakresie pokazów połączonych ze sprzedażą. A co będzie pani takim największym wyzwaniem, jak pani myśli? Z czym jest teraz największy problem?
No, na pewno pokazy zostały już trochę ukrócone jakby implementacją dyrektywy Omnibus, która wprowadziła tutaj ograniczenia, więc to na tą chwilę nam się uspokoiło. Teraz bardzo na topie w naszym biurze są, no niestety, z wielką przykrością muszę powiedzieć, cyberprzestępstwa. I to jest nasza zmora, więc na pewno będę tutaj bardzo dużo osób uświadamiała, bo zwłaszcza jeżeli mamy inteligencję sztuczną A I, która jest w stanie podrobić nam głos męża i my rozmawiamy de facto z mężem, co nam uwiarygadnia i przesyłamy mu numer blik i to powoduje zczyszczenie konta, no to tutaj wiele osób sobie nawet nie zdaje sprawy, że to w taki sposób funkcjonuje i to takie zagrożenie stanowi.
Ale jak w takim razie się chronić? Bo ja osobiście umówiłam się już ze swoją rodziną, że nie będę es em esowo nigdy ich prosić o żadne pieniądze.
Jeśli już, to zadzwonię. No i taka jest, takie jest też przesłanie, że jeżeli będzie S M S, prześlij mi blika, bo coś tam, coś tam zapomniałam, to najpierw do mnie dzwonią, ale jeżeli można podrobić głos, wykorzystać głos publiczny, no bo przecież mówię teraz do Państwa, więc chyba mi nawet łatwiej, to jak się chronić?
Przede wszystkim no powiem tak, ja ze swoim mężem mam słowo klucz. Czyli jeżeli byłby taki telefon, my raczej między sobą nie wykonujemy tego typu operacji, więc na pewno, ale kiedyś może być pierwszy raz, więc wtedy mamy słowo klucz, że ja bym zadzwoniła, a powiedz hasło klucz, jeżeli on powie, no to wiem, że to jest on, więc to, to na pewno nie podejmować interakcji, jeżeli nie jesteśmy pewni, zadzwonić do tej drugiej osoby, samemu nawiązać ten kontakt, czy aby na pewno to on potrzebuje, bo w dobie technologii mi się będzie wyświetlał jakby nazwa mojego męża czy nazwa banku.
Ale no, kiedyś może być ten pierwszy raz.
To nie jest problem, żeby podłożyć nakładkę, więc...
Tak, to już jest teraz, tak, tak, bardzo niebezpieczne, że widzimy numer swojego banku, który do nas dzwoni. Od razu jesteśmy przekonani w związku z tym, że będzie to rozmowa bezpieczna.
A nie jest bezpieczna. Dlatego mówię, nie nawiązujmy jakby takich rozmów. Powiedzmy paniom, przeprośmy bardzo grzecznie, że oddzwonimy albo udamy się do placówki bankowej. To jest to, do czego ja nakłaniam, bo bardzo często jest potem instalowane oprogramowanie AnyDesk, które dopuszcza takiego złodzieja do naszej platformy, gdzieś tam ekranu, tableta i on może pozmieniać nam wszystkie hasła i szczyścić konto. Mieliśmy sytuację w naszym biurze, gdzie dana osoba utraciła dwieście tysięcy złotych.
A kiedy się o tym dowiedziała? Dopiero po fakcie? Czy już widziała, że coś się dzieje w komputerze, na przykład wcześniej?
Dopiero po fakcie, bo to był bardzo mądry zabieg. Osoba, która wyłudzała te dane, ona nawiązała z nią nić porozumienia. Więc ta pani po prostu czuła się w taki sposób gdzieś tam zaopiekowana, że rozmawia jakby ze swoim człowiekiem, bo mieli pewnego rodzaju nić porozumienia. I dopiero po pewnym fakcie okazało się po zakończeniu rozmowy, że te pieniądze z tego konta znikają i nie wracają. Bo tutaj była zapewniona, że to będą inwestycje, że ona na tym zarobi, że pieniądze będą zainwestowane i wrócą w wartości podwójnej. Jak się można domyśleć, nie wróciły w żadnej.
Dużo jest takich podobnych przypadków?
Coraz więcej.
A jakie są możliwości później pomocy takiej osobie, która straciła często, myślę, oszczędności swojego życia, której konto zostało wyczyszczone? Być może nawet nie były to wielkie kwoty, ale były to kwoty przeznaczone chociażby właśnie na życie, na kolejny miesiąc.
No niestety z wielką przykrością muszę powiedzieć, że bardzo ciężko jest odzyskać środki. Tutaj za bardzo policja, jak i my nie mamy za dużych możliwości ze względu na to, że mamy ustawę o usługach płatniczych. Jeżeli dana osoba autoryzuje transakcję, czyli podaje samodzielnie numer BLIK, numer PIN, login, to bank wychodzi z założenia, że ona to z pełną świadomością autoryzowała i nie doszło tutaj do naruszenia zabezpieczeń bankowych, więc przeważnie to jest odrzucane.
Czyli bank nie bierze na siebie odpowiedzialności za wykonanie takiej transakcji.
Nie bierze. Nie bierze.
No dobrze.
Tak sobie myślę, że wspomniała Pani o młodzieży, wspomniała Pani o seniorach, że będzie Pani do nich próbowała trafić, ale z rozmów z mamami wiem, że już dzieci w pierwszych klasach szkół podstawowych, kiedy dostają te tablety czy komórki, no to już tam jakieś hasła wpisują, to już coś kupują, jakieś transakcje tam przebiegają, więc może faktycznie trzeba by zacząć od tych najmłodszych.
To na pewno jest ciężka grupa docelowa, bo też język przesyłu musi być dosyć jasny i dosyć zrozumiały, bo wiadomo, że do dzieci trzeba mówić takim językiem dosyć przejrzystym, żeby one rozumiały, co my chcemy przekazać. Nie wykluczam, że będziemy chodzić już od najmłodszych lat. Na tą chwilę skupiamy się na klasach licealnych, już nie tylko maturalnych, jak to miało dotychczas, bo ostatnie lata to były gdzieś tam głównie klasy maturalne. Ja chcę wszystkie klasy licealne, powiedzmy w cudzysłowie, przeszkolić z zakresu prawa konsumenta.
Ale będzie się Pani fizycznie spotykała z młodzieżą?
Będę się fizycznie spotykała do szkoły już. Tutaj jestem po rozmowie z dyrektorem Puszkina, Liceum Kościuszki, więc już umawiamy spotkanie. Pan dyrektor jest jakby bardzo za tym i chce też przeszkolić wszystkie klasy licealne, więc mam nadzieję, że już pierwsze spotkanie w tym miesiącu się odbędzie.
A temat już ustalony?
Temat już ustalony.
I o czym będziecie rozmawiać?
Będziemy rozmawiać o tym, czego jakby głównie młodzież funkcjonuje, czyli przede wszystkim jakby moje pojęcia, czyli niezgodność towaru z umową, odstąpienia, czyli jak zwrócić, kiedy zwrócić rzecz, jaką rzecz mo- można zwrócić, ale także też to, z czego młodzież najchętniej korzysta, czyli tak zwane słynne live'y sprzedażowe. Czyli na TikToku, na Facebooku, gdzie pani stoi, przebiera się i próbuje sprzedać dany towar, to chcę też tutaj nawiązać, jakie są zagrożenia z tego tytułu i na co trzeba uważać.
A jakie mogą być zagrożenia, bo sama korzystałam.
Na przykład brak działalności gospodarczej. Bardzo często prowadzą to osoby fizyczne, które nie mają zarejestrowanej działalności gospodarczej, co skutkuje tym, że mamy utrudnione bądź uniemożliwione prawo do zwrócenia takiego towaru.
Mhm. A jak to jest właśnie z tym prawem do zwracania towarów? Bo moim zdaniem często pakujemy się w kłopoty poprzez naszą niewiedzę. I tak na przykład mój mąż ostatnio podczas zakupów mówił, zawsze można zwrócić. I od razu go uświadomiłam, bo akurat to wiedziałam, że absolutnie takiej zasady zawsze można zwrócić nie ma.
No nie ma, nie ma. Ustawa o prawach konsumenta stanowi nam jasno, że zwrócić i odstąpić od umowy, bo to jest jakby jednoczesne, można tylko i wyłącznie od towaru zakupionego na odległość lub poza lokalem przedsiębiorcy w ciągu czternastu dni kalendarzowych. To jest brzmienie dosłowne przepisu. Oznacza to w praktyce, że możemy odstąpić na przykład w sklepie internetowym.
Jeżeli kupimy, to odsyłamy w ciągu czternastu dni bez podania przyczyny. Jeżeli zaś zakupimy towar jakby w sklepie stacjonarnym, na miejscu, to musimy się każdorazowo pytać sprzedawcy, czy możemy dany towar zwrócić, bo niektóre duże sieci sklepów w sposób dobrowolny dopuszczają takie prawo do zwrotu, bo to jest takie podejście prokonsumenckie. Ale to nie jest zasada ogólna, o czym musicie Państwo pamiętać, bo bardzo dużo osób do mnie dzwoni i mówi, że tutaj pani nie pozwoliła zwrócić towar, a ja tylko wyszłam od kasy, tylko za drzwi sklepu. No, no niestety ma prawo, bo przepisy prawa nie dopuszczają, więc ona nie musi tego respektować.
Przed nami sezon urlopowy, no i te zagrożenia związane z różnego rodzaju wycieczkami, wykupowaniem em, wycieczek i w Polsce, i za granicą. Myślę, że to w ogóle można by podzielić na takie dwie grupy. Z jakimi problemami przychodzą mieszkańcy później do Rzecznika Praw Konsumenta, do państwa, do biura?
A to bardzo różne. To bardzo często są, jest jakby zarzut reklamacyjny czy roszczenie reklamacyjne o zwrot środków związanych na przykład z niewłaściwym zakwaterowaniem czy standardem zakwaterowania, czy nieodpowiednimi posiłkami, czy brakiem zapewnienia świadczeń, o których organizator imprezy gdzieś tam zapewniał w umowie. Ale najczęściej to są jednak warunki zakwaterowania.
Ale czę- często jeszcze zdarzają się takie sytuacje, że właśnie przychodzimy po nieudanych wakacjach, bo to był też taki temat, który był głośny kilka lat temu. Od tego czasu no, trochę się zmieniło, także w tym podejściu do klienta. Czy nadal przychodzą mieszkańcy z takimi reklamacjami?
Zdarzają się tacy mieszkańcy, który, którzy do nas przychodzą. Ostatnio mieliśmy taki przypadek, już nie pamiętam, czy to była Sri Lanka czy Filipiny, dosyć odległy wyjazd. No to tutaj jakby niezgodny był program wycieczki. Był otrzymany program wycieczki, nie został on zrealizowany przez biuro w kształcie zamierzonym i to było jakby podstawą reklamacji, więc się zdarzają, ale my też prowadzimy bardzo szeroko okrojoną akcję edukacyjną, więc myślę, że to też ma wpływ na świadomość konsumentów, że jednak ta wiedza i jej dostępność wpływa na to, że oni są po prostu też bardziej świadomi swoich praw.
No dobrze, ale jeżeli już jesteśmy na e, takiej wycieczce i e, no, to nam się nie podoba, to jest niezgodne z umową, co robić, żeby później no, dochodzić tych swoich praw skutecznie?
Przede wszystkim dokumentacja fotograficzna. Powiem brutalnie, teraz każdy z nas ma telefon z aparatem, czyli po prostu robić zdjęcia.
Jasne.
A drugi fakt, jeżeli mamy rezydenta, zgłoszenie od razu rezydentowi swoich zastrzeżeń. Jeżeli nie ma rezydenta, no to zakładam, że większość hoteli ma w lobby bezpłatne Wi-Fi. To siadam przy tym bezpłatnym Wi-Fi i piszę na adres mailowy biura reklamację, że to, to mi się nie podoba, bo potem biura bardzo często mają taką linię obrony, ale konsument nam podczas pobytu nic nie zgłaszał.
Czyli reagować natychmiast, żeby było już zgłoszenie, jasne.
Reagować natychmiast.
Pomoc Rzecznika Praw Konsumenta, przynajmniej w Gorzowie, jest bezpłatna.
Jest bezpłatna. My jesteśmy, jesteśmy jednostką samorządową pod egidą pana prezydenta miasta i u nas bez kryterium dochodowego świadczymy usługi bezpłatne. Jedyne zastrzeżenie, państwo musicie być mieszkańcami miasta Gorzowa.
Rozwiązujecie także problemy przez telefon, czy trzeba przyjść osobiście, spotkać się z państwem?
Jesteśmy biurem, które działa bardzo, powiedzmy, internetowo, więc rozwiązujemy i telefonicznie, i mailowo, i też osobiście oczywiście. Czyli wszelkie kanały komunikacji są z nami możliwe.
To przypomnijmy wszystkim tym, którzy być może nigdy nie korzystali z Państwa pomocy, z pomocy Biura Rzecznika Konsumenta. Siedziba mieści się przy ulicy Łokietka
dwadzieścia dwa, pokój sto dwa.
i pracujecie pewnie w godzinach też pracy Urzędu Miasta.
Dokładnie tak, zapraszamy.
Marta Petelska-Brodzińska była dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pani redaktor, państwu.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.